Cześć, przygotowałem dla Ciebie krótki filmik, w którym pokażę Ci, w jaki sposób na OBS Studio możesz zmienić ten taki toporny, prostokątny wgląd Twojej kamery na coś lekkiego i bardziej przyjaznego. Ja na co dzień zajmuję się prowadzeniem kanału na YouTubie w tematyce sprzedaży online, motywacji, więc OBS Studio służy mi często do nagrywania filmów, nagrywania szkoleń, prowadzenia webinarów, więc chciałem, żeby ten obraz mojej tutaj głowy był fajniejszy, łatwiejszy i milszy dla oglądających. Więc teraz pokażę Ci, jak w szybki sposób możesz to zmienić. Zobacz, tutaj wchodzisz w to urządzenie, które przechwytuję. Ja akurat nagrywam to telefonem, więc tu wchodzimy w filtry, maskowanie. Tu przeglądasz kółko, które możesz sobie spokojnie pobrać w Google, tylko musi być w PNG i ja mam czarne tło, biały środek. Ja już mam to wcześniej wybrane i wchodzisz teraz w typ i dobierasz odpowiedni. Tu masz różne, ale o, tu masz, jak chcesz, worek na twarz i za ojczyznę. Tutaj masz na białym, a tu jest OK. Teraz możesz sobie to oddalić. Ja przybliżyłem. Myślę, że to jest wystarczająco. Jest to o tyle fajne dla osób, które za sobą nie mają nic specjalnego do pokazania i chcą, żeby tylko i wyłącznie było widać po piersie kawałek twarzy, więc to jest idealne. Teraz widzisz, że to jest git. Chociaż jeszcze coś muszę zmienić, bo teraz jestem na czarnym tle, a miał być na tym. OK. O, i teraz jesteśmy git. To kółeczko, przepraszam, to nie to. Kółeczko możesz sobie w dowolnym miejscu usytuowić po to, żeby nie zasłaniać tego, co naprawdę masz do pokazania. A równie dobrze możesz sobie dać na środek i być najważniejszą osobą na tej planszy. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeżeli macie jakieś pytania związane właśnie z kręceniem filmów, ustawiania miniaturek. Ja po trochu właśnie przy okazji robienia różnych rzeczy dla siebie na kursy tworzę właśnie takie filmy instruktażowe po to, żeby ułatwić Wam start w różnych tematach, w których właśnie zaczynacie. Czy to jest kręcenie filmów na YouTubie, czy to jest kręcenie szkoleń, czy wiele, wiele innych. Mam nadzieję, że to było dobre. Dajcie lajka, subskrybujcie, wpadajcie po więcej, napiszcie komentarz, a jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało walcie. Ja za dzisiaj Wam dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.